I z takich śmieci można budować.
<laughs> Jeszcze nie. Musimy je najpierw zmienić w cegły.
Wow, wspaniale! A teraz wracajmy na plażę!
Okej, rodzinko. Już budować czas!
Najpierw zrobię fundament pod naszą stację uzdatniania.
Cegły bierz, 3, 2, raz! I ściany masz, to łatwe!
Ja robię dachówki z pustych puszek.
A ja je poprzykręcam. I daszek jest już całkiem gotowy. Złap to, podnieś i użyj!
Kontenery! Do sortowania!
Stare zmienia się w nowe po przemianie miksowej.
Iho, pieski! To naprawdę świetna stacja uzdatniania! Jesteście prawdziwymi bohaterami Zatoki Budowniczych!
Nie byłbym tego taki pewien. Chyba coś przegapiłyście, a?
Żaden problem, szachermacherze. Spójrz, wystarczy tu włożyć słoik?
Przejeżdża przez stację z czystą wodą i silnym mydłem. Moja ulubiona część.
I wyjeżdża z drugiej strony, wpada do kontenera i znów można go użyć.
Dla mnie? O, dziękuję. No cóż, sam nie mogę uwierzyć w to, co powiem, ale psiaki, stacja uzdatniania jest całkiem super.
<laughs> Też tak myślę. I pora zrobić coś, co też jest super. Dalej, rodzinko, już pora zamerdać. Kto stację dziś wybudował?
I my!
I jest psiastyczna!
Jak wszystkie psy!
<laughs>